Z pewnością będzie niepoprawnie językowo, gramatycznie, ale takiego powitania to na tym kanale jeszcze nie grano. Señoritas, a signora, signora, señoritas. Buenos dias. Witajcie na LabTrekking T V. Czwarty dzień, ostatni ze szlaku rzeki Pilicy. Lecimy z okolic gajówki Adamów, z Adamowa, czyli z kempingu Łoś, gdzie wczoraj dostaliśmy nocleg i pełni radości przemierzamy ostatnie dwadzieścia kilometrów do Piotrkowa Trybunalskiego. Zapraszam na tą ostatnią część przygód z tego szlaku. Przechodzę przez Bronisławów. Każdy fragment lasu jest tak przebuchtowany tutaj. Bardzo się cieszę, że jednak miałem pewny dach nad głową niż jakieś tam hałasy z tyłu obozu ze strony dzików. Ach, przydało nam się to regeneracja. Pieskom w szczególności, bo wczoraj już znowu było ciężko, a dzisiaj tylko ostatnie dwadzieścia kilometrów. Gdzie są oznaczenia? No i mówiąc ostatnie dwadzieścia kilometrów, to tak jakoś nie powiem, że za tym przepadam, za nieuchronnością końca e, jakiegokolwiek szlaku, jakiejkolwiek przygody, ale cenię sobie bardzo wagę plecaka w ten ostatni dzień. Bez tego całego mojego jedzenia awaryjnego e, zostało mi tam jakieś pół czekolady, dwie bułki. E, bez tej karmy psiej, której na starcie mieliśmy no od groma, parę kilo spokojnie. E, bez tej wody całej, półtora litra na dwadzieścia kilometrów, to powinno spokojnie starczyć w listopadzie. I idziemy bardzo pięknym laskiem Bronisławów. Zaraz będziemy dochodzić do e, wody i będą miejscówki, dobre miejscówki na nocleg. Tam gdzieś się miałem zbunkrować, idę zobaczyć, jak to wygląda. Także dzisiaj nadrabiamy jeszcze jakieś półtora kilometra, którego wczoraj nie zrobiliśmy. Siódma rano, grzejemy. Mam takie wrażenie, że strasznie niesprzyjający jest ten las. Tutaj taka szkółka. Wcześniej całe poryte połacie lasu, przebuchtowane. I aż czuć jakąś dziczą rodzinką. Psy co chwilę łapią trop. Nie pociesza mnie to. Nie chcielibyśmy takiego spotkania. A statystyki mówią, że jedna na dziesięć nie kończy się za dobrze. W przypadku oczywiście lochy z małymi.
spotkania. Ale idziemy. Miałem wam pokazać miejsce, gdzie chciałem wczoraj biwakować, ale szlak nie szedł tuż obok, ale fajnie było zbunkrowane, był taki ala wał e, i nie wiem, czy była woda, czy tylko wyschnięte bajoro, no ale to też jest idealne środowisko bytowania dla właśnie dzików. Więc pomysł trochę poroniony, aczkolwiek gdzieś tam chyba na Viating kropka e u ktoś oznaczył tu miejscówkę, że jest miejsce na ognisko, że jest dostęp do wody. Jeszcze wzdłuż tej drogi, kawałek odbiwszy, e, też są ponoć jakieś miejscówki nad wodą, ale nie będziemy już odbijać. Dzisiaj już ciśniemy i dociągamy szlak do końca. Są takie odnogi w głąb lasu. Jeden taki odcinek działowy i można by dojść do zalewu. E, coś mi się wydaje, że już go dzisiaj nie zobaczymy. Już możemy go dzisiaj nawet nie zobaczyć. No nic, ale las jest, jak sami widzicie, owiany aurą tajemniczości, mistycyzmu. Może dla niektórych trochę grozy. Mgły, mgły poranne, głębokie. <laughs> I tak idę, idę. Jak zwykle rozkminki filozoficzne wchodzą w mózgownicę, w trzewia mózgowe. <laughs> Zacząłem się zastanawiać, jak spójrzcie, większość, zdecydowana większość tych wszystkich zwierząt dziko żyjących w Polsce jest niesamowicie płochliwa. Patrzcie, z czego to wynika. Las jest ich domem, ale one... Nie wiem, czy... Tak się zacząłem zastanawiać, czy zwierzęta żyjące w lesie czują się bezpiecznie. Nieraz się zdarzyło słyszeć jakieś odgłosy świadczące o tym, że jedno zwierzę może być kolacją drugiego. Oczywiście bardziej przy jakichś bushcraftowych nasiadówkach w ciszy. Takie rzeczy do posłuchania. No ale choćby, choćby to ciągłe uciekanie. Mała myszka przed kimś ucieka, przed jakimś myszołowem. Sarna, jeleń uciekają przed wilkiem. Cały czas jest tutaj gdzieś w tym lesie walka o życie. I to jest ich dom. I czy one mogą się tutaj czuć bezpieczne, czy czują się bezpieczne? Tak mnie to zaczęło zastanawiać właśnie. My ludzie przecież też z gatunku zwierzęta doszliśmy do tego, że budujemy sobie mieszkania, domy, e, zamykamy się na cztery spusty. Gdzieś tam E, zwiększając przynajmniej w swojej głowie pozornie poziom swego bezpieczeństwa. Chcemy, żeby dom był oazą spokoju. Oczywiście zdarzają się też ludzie, którzy potrafią ci w funkcji intruza splądrować chatę, zaatakować cię w twoim własnym domu. No ale no nie mówię o ekstremalnych przypadkach. Tutaj to jest chleb powszedni w lesie. Pożywienie, drapieżniki polujące, no i ta cała rzesza tych uciekających, bojących się o własne zdrowie, życie, tych przezornych. Selekcja naturalna, ktoś powie. Tak mnie tylko zaczęło zastanawiać, czy te zwierzaki czują się bezpiecznie w swoim domu, jakim jest las. <laughs> Rozkminy. Idę, idę tą, pod tą górkę i się zastanawiam, bo nic dalej nie widać. Jakby jakiś klif i przepaść. Mgławice straszne dalej. Zobaczymy, co tam będzie <laughs> za tym wzniesieniem. Sorry za takie jakieś rozkmineczki, po prostu ech, czasami mam mózg przedszkolaka. No i sobie rozkminiam, jak to życie w lesie, jakie prawidła ma. Wiadomo, jakie prawidła ma, tylko tak mnie jakoś podkusiło, żeby pomyśleć o tym, czy, czy zwierzaki żyjące w lesie, mieszkające tu, traktujące las jako swój dom, czują się tu bezpiecznie. A! <laughs> No i co? I dalej nic nie widać. Idziemy w przepaść, mglistą przepaść. Co było za wzniesieniem? Zagadka rozwiązana, ale wciąż jest kontynuowana. Za wzniesieniem jest spad w dół i kolejne podejście. I kolejne podejście w mgławicy. Ależ tu jest mistycznie. Sulejowski Park Krajobrazowy. No, muszę powiedzieć, że główna atrakcja tego szlaku to ten park. Bardzo przyjemny. Szczególnie jesienną porą. Była tu jakaś odnoga, muszę sprawdzić, czy dobrze idę. <laughs> Ale pareczek naprawdę piękny. Co chwilę jakieś dzięcioły nad głowami nam stukają. Jest naprawdę elegancko. Do Barkowic Mokrych zaraz dochodzimy.
Trochę wracają te smutne reminiscencje. Była przed momentem odnoga w las, jest równolegle według mapy C Z jakaś dróżka. Szkoda, że nie jest puszczony szlak tamtędy, tylko walimy z krajem pól i lasu, czyli drogą dojazdową. I pięknym lasem dalej idziemy. Ja już jestem przewrażliwiony przez ten szlak pod tym asfaltowym kątem. <laughs> Tak sobie porównałem i wychodzi mi, że ten szlak ma więcej asfaltu niż G S S, który jest od tego szlaku czterokrotnie dłuższy. <laughs> A ludzie tam narzekają na asfalt. No to patrzcie, jak tutaj powiedzmy sto dziesięć kilometrów cały dystans, może trochę ponad. Jaka skondensowana pigułka tej twardej nawierzchni. Stopy to czują, no stopy to czują i nie tylko. Stawiki generalnie. <laughs> Stawiki. Piękny las, mgiełka. Fajnie by było, żeby nas deszcze jeszcze dzisiaj nie złapały, ale już koniec życzeń. Nie ma koncertu życzeń, bo cieszmy się z drogi, jaka jest. Powolutku, powolutku, niecałe dziesięć do mety. Zmierzamy do Piotrkowa Trybunalskiego. I jest ławeczka. Taką infrastrukturę bardzo cenię, bo jak jest mokro, czy tak jak dzisiaj, fajnie chociaż na chwilę plecak położyć. I rowerki sobie tu jeżdżą w tym lesie. Tamto światło migające może o tym świadczyć. A skoro mowa o nadchodzącym Piotrkowie, <laughs> to my do niego nadchodzimy, nie on do nas. To słów kilka może o historii tego miasta. drugiego czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nieustanne bombardowania. E, zniszczono dwieście budynków mieszkalnych i budynków użyteczności publicznej. E, w trzydziestym dziewiątym zajęto to miasto, Wehrmacht wszedł i dopiero w czterdziestym piątym czerwonoarmiści e, no odbili, odbili z okupacji hitlerowskiej Piotrków, który swoją drogą przydomek, przydomek, <laughs> przymiotnik trybunalski miał nadany właśnie po drugiej wojnie. Idziemy tam, bo tam jest meta tego szlaku. Dochodząc do wsi Uszczyn, e, troszeczkę zaczynamy żegnać już Sulejowski Park Krajobrazowy. Mam nadzieję, że w dobrą odnogę wchodzę. <laughs> E, Uszczyn jeszcze w latach pięćdziesiątych był gminą. A tak to była kiedyś wieś królewska, Tenuta. Jakiś trzech biegaczy mnie wyprzedziło, a Leśka linka napięta, jakby to jakieś zawody były i ktoś nam uciekał.
No, naginamy, naginamy jeszcze sześć kilometrów. Dochodząc na obrzeża już Piotrkowa w zasadzie, żegnamy się z Sulejowskim Parkiem Krajobrazowym. Papa parku, ciebie akurat będę miło wspominać, ale tą pierwszą część szlaku niekoniecznie. Zresztą niech to będzie jako całe podsumowanie tego szlaku, co właśnie powiedziałem. Poszczególne ekspresje, emocje przeżywane na tym szlaku mogliście zaobserwować przecież w poprzednich odcinkach oraz w tym. Są dwie takie wiatki, parking, no i wchodzimy w miasto. Tutaj niecałe pięć kilometrów i będziemy przy końcowej kropce, która w samym centrum, w Starym Mieście, na Starym Mieście w Piotrkowie Trybunalskim. Lećmy tam do końca. Mijamy zbiornik Rakówka. No, przy zalewie taki zbiorniczek. No i panorama na Piotrków. <laughs> Piotrków nas przywitał siąpiącą mrzawką. Mijamy jakąś taką ogromną manufakturę. Obstawiam, że przemysł włókienniczy, ale mogę się mylić. No i lecimy ku centrum. Jesteśmy sobie na rynku trybunalskim, ale nie mogę znaleźć kropki końcowej. Chodzę, szukam. <laughs> Jest, znalazłem ją, jest na placu Czarneckiego. Przeszliśmy. Niebieski, kropeczka wciśnięta na placu Czarneckiego kawałek wcześniej niż na rynku trybunalskim. Zrobione to. Jakaś taka jest, e, jest jakieś takie miłe uczucie, ale też obserwacja, że wszystkie trzy szlaki długodystansowe w tym roku, jakie robiłem, miałem całkiem niezłą pogodę i każdy kończyłem w deszczu. Tutaj też siąpi deszcz co chwilę. Znaczące, być może. Dzięki za wspólną przygodę. Cześć!